Pada śnieg, puszysty śnieg. Nie no dobra, kogo ja chcę oszukać? Leje deszcz jak nie wiem. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dokładnie a spotykamy się dziś ze stroikiem świątecznym o numerze cztery zero cztery dwa sześć. Mamy tutaj aż dwa dostępne modele, czy dwa więcej, ale o tym, moi drodzy, za chwilkę. Jest to, można powiedzieć, specjal z okazji świąt. No właśnie, żyjemy w tak bezdusznych konsumpcyjnie czasach, że niestety, kiedy ledwo kończy się Wszystkich Świętych, już na półki sklepowe wjeżdżają bombki, stroiki i wszystko. Osobiście kupiłem to na dużo wcześniej w ogóle przed Wszystkimi Świętymi, także to się w ogóle jeszcze zaciera i troszkę mi szkoda, że nie będziecie już pamiętali niestety nigdy czasów, kiedy faktycznie święta były świętami, walentynki walentynkami, a nie, że kończy się jedno święto i już jest sprzedaż drugiego, bo zaciera to całą e, tradycję i, i w ogóle sens wszystkiego, moi drodzy. cztery zero cztery dwa sześć, jak mówiłem, dziewięć plus, nie dziwi mnie to wcale ten wiek, ale o tym, moi drodzy, troszkę zaraz. Jak wygląda zbudowany model? Ano tak, ale do niego przejdziemy też za chwileczkę. E, bardzo fajne opakowanie, takie troszkę jak w Ideasach. E, moi drodzy, jest to ekskluzyw do dostania właściwie tylko na Lego, Lego Shopie. Oczywiście gdzieś tam na innych serwisach aukcyjnych też się zdarza i, i w, chyba tylko tyle, bo, bo inne sklepy nie mają tego w dystrybucji. sto pięćdziesiąt złotych bez grosza to jest jego cena, przynajmniej właśnie ta katalogowa, przynajmniej ta na Lego Shopie. I drugą opcją jest taki stroik na stół oraz opcją jeszcze świeczkową, bezpiecznie, bo się nic tutaj nam nie spali. Moi drodzy, tak jak mówię, opakowanie jest takie fajne, bo takie trochę ideasowe bym powiedział, ekskluzywne nawet, pachnie takim, wiecie, jednak bogactwem, no ale też sto pięćdziesiąt złotych za coś takiego, to też, wiecie, moi drodzy, nie jest, nie oszukujmy się, jakiś mały pieniądz. Wydawać by się mogło, że sto pięćdziesiąt złotych za co, za co? Oczywiście, z tą teorią się w pełni zgadzam, natomiast yy, powiem wam szczerze, o, tu jest bardzo duża liczba klocków, pomimo tego, że to tak nie wygląda, naprawdę to jest pięćset klocków bodajże zawartych, więc całkiem pokaźna liczba. W środku natomiast wygląda to tak, bo widzimy z zewnątrz, że tutaj głównie liściami ten zestaw żyje. Mamy jeden worek z tymi dużymi listkami, drugi z dużą ilością tych małych y, listków, a trzeci, o, z tymi w ogóle najdrobniejszymi listkami, plus jakieś inne elemenciki, a czwarty to jest sama podstawowa konstrukcja naszego, nasz, na, naszego tutaj tego. I jeszcze, o, tutaj, to właściwie dwie jedynki to jest konstrukcja, moi drodzy, i wstążeczki, świeczuszki są w ostatnim woreczku. Jeżeli nas zainteresuje mm, instrukcja, ja jestem ciutkę zawiedziony, bo po bardzo dobrym opakowaniu dostajemy dwie instrukcje po prostu zwykłe w takiej formie. Chciałbym, żeby one jednak były w tej, wiecie, książeczkowej szytej, z grubym grzbietem robionym. E, bardziej by to wtedy faktycznie zapachniało ekskluzywnością, a nie tylko pachniało świętami. E, moi drodzy, pierwsza instrukcja oczywiście pokazuje tylko, jak złożyć to, natomiast druga, no właśnie, na końcu zawiera coś fajnego, coś, co mi się akurat podoba, bo widzimy, że oprócz zaprezentowanych dwóch modeli mamy tu prezentację jeszcze innych. Co mi się podoba? Nie mamy do nich instrukcji. Zupełnie jak w zestawach z lat dziewięćdziesiątych, Just imagine, domyśl się, trochę można by rzec. No i tutaj, moi drodzy, wszystkie cztery, no właśnie, już was zdradziłem, cztery dodatkowe pozycje. Domyśl się, zobacz, zbuduj sobie sam. I to mi się akurat podoba. Natomiast są oczywiście jeszcze rzeczy, które mi się tutaj nie podobają, jednakże może nie zaczynajmy tego filmiku od narzekań. No bo na narzekania jeszcze przyjdzie oczywiście czas, ale tak jak mówię, nie powinno się od tego zaczynać. Moi drodzy, budując ten set czułem się idealnie jak przed klimatem świątecznym. Kojarzycie doskonale, ta nerwówka, tu coś nie wychodzi, tu się komuś coś śpieszy, tu się coś dzieje, tu mi odpadł liść. Um, no i tak się trochę czułem budując go. Moi drodzy, w gwoli ścisłości nie jest on łatwy. Uwaga, po raz pierwszy budując coś z Lego poczułem monotonię, a nawet lekką niechęć, że po prostu nie chce mi się tego budować. A to dlaczego? A to dlatego, że w większości wygląda budowanie tego jak zbuduj jedną część, powtórz szesnaście razy. Jeżeli spojrzycie sobie na tył, chociażby tu, o jak widzicie, wygląda tak spód tej całości po prostu zbuduj szesnaście razy taki element. Po drugim, trzecim już budowałem wszystko z głowy. Oj, tu mi coś odpadło. No, tu mi odpadło, no niemożliwe. Dobra, czekajcie, pewnie jest pewnie jest w opakowaniu. Eee, więc moi drodzy, szesnaście razy powtórz daną czynność i tak to nam tutaj wyglądało cały czas. Nie, nie, po prostu tego nie zbudowałem. Tyle klocków nam w gwoli ścisłości w ogóle zostało z tej pierwszej konstrukcji, żeby, żeby nie było. I moi drodzy, całość, tak jak mówię jeszcze raz, wyglądała tak, że zbuduj jedno, powtórz szesnaście razy. Zbuduj potem e, takie listki, powtórz szesnaście razy. Zbuduj to, powtórz szesnaście razy, moi drodzy. I tak to wszystko wyglądało i nie powiem, pierwszy raz naprawdę w historii mam do czynienia z konstrukcją, która z budowaniem siebie mnie po prostu męczyła. Dodatkowo przez to, że to jest tak zielono napchane, w instrukcji czasem średnio widać, co tutaj sobie będziemy budować. A i miałem nie narzekać, a tu <laughs> wszedłem od razu na narzekanie. Dobra, moi drodzy, jeżeli mam nie narzekać, no cóż, ogromna liczba listowia, ogromna liczba liści, to jest na pewno to, co się rzuca w oczy. Nie jest to też dwuwymiarowe, bo jak widzimy, o, to jest, się dzieje na kilku wymiarach. Bardzo ciekawie jest tutaj ładnie napchane tej zieleni i chociaż troszkę się mocno martwiłem budując to, że wiecie, coś tu pójdzie nie tak, no bo jak tu kurczę zachować symetrię i to wszystko by to było równo. Natomiast już sama instrukcja pokazuje nam, że tu ta symetria nie musi być. Ja tych liściów specjalnie nie układałem krzywo, one same się, że tak powiem, gdzieś tam, e, nawet instrukcja nam kazała je zrobić w ten sposób krzywo. Wychodzi nam niestety kolejny minus, ale o nim też troszkę, moi drodzy, mm, zaraz. E, także mówię, krzywizny się nie obawiajcie, bo nawet sama instrukcja nas do niej, um, do niej, do niej, do niej, do niej zachęca. Dodatkową zaletą jest na pewno też to, że gdy odpowiednio przygniemy te liście do środka, całość wchodzi nam ładnie do opakowania. Nie musimy więc tego co roku rozbierać i co roku męczyć się ze składaniem tego. Możemy sobie to spokojnie schować do opakowanka i czeka na nas za rok, by to wyciągnąć. I dobrze, bo budowanie tego zestawu wcale, przyznam wam się szczerze, do jakichś specjalnie przyjemnych nie należało, więc za to akurat plusik. Na pewno wygląda to ładnie, na pewno wygląda to okazale, bardzo fajnie wyglądałoby powieszone na drzwiach. No właśnie, powieszone. Troszkę też obawiałem się o sznurek, Ale nie miałem o co, bo dostajemy tu oryginalny sznurek z Lego, także to jest oryginalny element, nie musimy mieć tutaj nic swojego i fajnie, bo te sznurki są naprawdę wytrzymałe. Fajnie by to, mówię, wyglądało na drzwiach, chociaż niestety trochę się waham, czy Polska jest miejscem, gdzie można by coś takiego bez strachu <laughs> powiesić na drzwiach i nie bać się o to, że nam to zginie. Ba, nie wiem, czy ten świat jest takim miejscem w galaktyce, gdzie można by coś takiego powiesić, bo myślę, że każdy by na taką ilość kloca jednak się połasił. Dlatego dla mnie zdecydowanie lepszą tutaj tą konstrukcją jest to, która leży na stole, jest stroikiem. Na szczęście moim zdaniem i ta konstrukcja może za taką funkcję, funkcję pełnić jak najbardziej. Moi drodzy, no właśnie, cały czas widzicie, co mi się tutaj dzieje. Niestety konstrukcja dość łatwo się też rozpada. Te listki odpadają, te listki gdzieś tam się przekrzywiają co chwila i niestety nawet sama konstrukcja w sobie oczywiście, o, oprócz tego, że może tak się świerutać, no to gdzieś tam może się też rozszczepić, aczkolwiek wymaga to naszej siły, naszego jednak wkładu ręcznego. Samo się tutaj oczywiście nic nie dzieje. I oczywiście teraz, gdy to sobie wisi, czy gdy to sobie leży, nic się z tym nie dzieje. Jednak właśnie dokładnie określa to rolę tego czegoś, tego stroiku. On jest do leżenia, on jest do robienia za ozdobę, on nie jest do zabawy, no bo też czym się tutaj bawić. I moja prywatna opinia mm, też jest, moi drodzy, po prostu taka, bo spytacie mi, po, po co to kupiłem, po co dwa i po co tak narzekam, skoro to kupiłem aż dwa. Moi drodzy, od początku kupiłem sobie te dwa zestawy po to, by je rozebrać i by mieć z nich kupę po prostu liści. Bo jak widzicie, liścio, listowia jest, tak jak mówiłem, tutaj naprawdę dużo i mm, moim zdaniem sto pięćdziesiąt złotych za taki stroik to faktycznie jest ciut dużo. Okej, wiadomo, mm, fajnie jest mieć taką ozdobę na stole świątecznym, ale sto pięćdziesiąt złotych jednak ciut dużo. Oczywiście na to składa się duża liczba mm, elementów, na to składa się duża liczba liści, ale właśnie ja wolę te sto pięćdziesiąt złotych przeznaczyć na dużą liczbę liści, trochę elementów zapasowych, niźli na stroik świąteczny po prostu, który uważam, że w takiej cenie jednak jest no dość drogi, moi drodzy. Tyle w tym temacie mogę wam powiedzieć. Podoba mi się, mówię, kilka rozwiązań, też mam jeszcze w ogóle cztery dodatkowe opcje i tak dalej. Podoba mi się, że Lego idzie też takie elementy. Chciałbym wiedzieć więcej elementów tak zwanego codziennego użytku, czy świątecznego użytku, czy w ogóle takiego użytku. Fajnie, że Lego, mówię, idzie w takie serie, natomiast zdecydowanie jest to przepłacone, chociaż mówię, oczywiście cenę tutaj robią liście, które co do zasady są drogie, a wiem to doskonale, no bo tak jak mówię, kupiłem to do liści i też dlatego, żeby rozebrać i żeby trochę liści trafiło na mój sklep przystań klocków kropka p l. Ja nie wykluczę, że ich więcej jeszcze dokupię, bo na moim sklepie faktycznie myślę, że to będzie coś, co wam się bardzo mm, spodoba. Jak się prezentuje sa, sa, sam wieniec? Ok, ale moim zdaniem zdecydowanie przepłacony. To tak, to tak podsumowywując, moi drodzy. Czekam jednak na wasze opinie, co wy o tym sądzicie. Widzicie, jak się rozpada, widzicie, jak się trzyma. Co sądzicie o cenie, co sądzicie o wszystkim. No i przede wszystkim podstawowe pytanie, czy wy byście sobie coś takiego na święta na stole postawili. Ja chętnie, ale za połowę ceny mniej, to na pewno, a póki co listowie mi się przyda, a wam pewnie też, więc na mój sklep was zapraszam. Jeżeli podobał wam się ten filmik, zapraszam was serdecznie do kliknięcia subskrypcji oraz nadrabiania innych filmów na tym kanale. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy oczywiście w kolejnych filmikach. Dzięki, że dzisiaj byliście. Bye!